Czy wiedziałeś, że kurkuma, której używasz każdego dnia, na pamięć, na krążenie albo na złagodzenie bólu, może zawierać metale ciężkie, barwniki rakotwórcze, a nawet substancje zakazane na terenie Unii Europejskiej? A co gorsza, wielu seniorów odczuwa niewyjaśnione podwyższone ciśnienie, ciągłe zmęczenie, podrażnienie żołądka, a nawet zamglenie umysłu, nie podejrzewając, że może to mieć związek z fałszowaną kurkumą. Jestem doktor Józef Nowak i dziś ujawnimy dziewięć krajów, z których nigdy nie powinno się kupować kurkumy, ponieważ ryzyko oszustwa jest wyjątkowo wysokie. Czy ty również używasz kurkumy regularnie? W takim razie polub ten film, dołącz do grona członków kanału i napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz. Prawda jest taka, że kiedy mówimy o kurkumie, wiele osób od razu wyobraża sobie ten złocisty proszek, który poprawia działanie stawów, wspiera pamięć i łagodzi stan zapalny, rosnący po cichu w organizmie z biegiem lat. Ale niewiele osób wie, że ten sam proszek może ukrywać niebezpieczne substancje, które w ogóle nie powinny mieć kontaktu z twoim zdrowiem, zwłaszcza jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat i twój organizm jest bardziej wrażliwy na współczesne zanieczyszczenia. Kiedy przyglądamy się kurkumie pochodzącej z Chin na przykład, widzimy problem, który powtarza się rok po roku. Europejskie audyty wykryły, że wiele partii zawierało przemysłowe barwniki, sztuczne pigmenty, a nawet domieszki tanich mąk, dodawanych tylko po to, aby zwiększyć objętość produktu. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim badanie El-Haja i współautorów, opublikowane w czasopiśmie Food Additives and Contaminants i przeprowadzone na Bliskim Wschodzie, ujawniło obecność barwników Sudan oraz Metanil Yellow w próbkach pochodzących z Chin, dwóch barwników uznawanych za rakotwórcze przez Unię Europejską. Dla organizmu starszej osoby codzienny kontakt z niewielkimi dawkami takich substancji może oznaczać przeciążenie wątroby, obciążenie nerek i pobudzanie procesów zapalnych, które osłabiają układ odpornościowy. Dlatego zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu słowo bezpieczeństwo, abym wiedział, że dbasz o swoje zdrowie. I pamiętaj, to dopiero początek, a to, co nadchodzi dalej, jest jeszcze poważniejsze. Kiedy przechodzimy do Indii, sytuacja staje się jeszcze bardziej alarmująca. Indie są największym producentem kurkumy na świecie, ale jednocześnie krajem, w którym odnotowano najwięcej przypadków fałszowania na arenie międzynarodowej. Wśród najbardziej szokujących praktyk wykryto dodawanie ołowiu, aby wzmocnić kolor, stosowanie syntetycznej kurkuminy, a w wielu przypadkach także domieszki skrobi pozbawionej wartości odżywczych. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Stanforda pod kierownictwem Forsytha analizowało kurkumę eksportowaną z Indii do różnych krajów i wykazało podwyższone stężenia ołowiu, niezgodne z jakimikolwiek normami bezpieczeństwa żywności. Stała ekspozycja na ołów jest szczególnie niebezpieczna dla osób powyżej sześćdziesięciu lat, ponieważ wpływa na układ nerwowy, pogarsza pracę nerek, a nawet zwiększa ryzyko arytmii i problemów sercowych. Nawet znane marki, często uważane za godne zaufania, nierzadko kupują zanieczyszczony surowiec z powodu braku odpowiedniej kontroli krajowej. I tu warto mieć coś na uwadze. Jeśli największy producent świata ma taki poziom ryzyka, kolejne kraje z tej listy mogą zaskoczyć jeszcze bardziej. Ale nic nie dorównuje temu, co dzieje się w Bangladeszu. To jeden z najpoważniejszych przypadków fałszowania kurkumy, jakie kiedykolwiek udokumentowano. Przez ponad dwie dekady producenci celowo dodawali substancję zwaną chromianem ołowiu, toksyczny pigment stosowany zwykle w farbach przemysłowych, aby nadać kurkumie bardziej złocisty i atrakcyjny wygląd. Problem ten został ostatecznie ujawniony w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy śledztwo prowadzone przez Dusiego i opublikowane w czasopiśmie Environmental Research potwierdziło powszechne skażenie wielu partii eksportowanych na rynki międzynarodowe. Chromian ołowiu jest związany ze wzrostem ciśnienia krwi, osłabieniem układu nerwowego, toksyczną anemią i zwiększonym ryzykiem chorób nowotworowych. Dla osób starszych konsekwencje te są jeszcze bardziej dotkliwe, ponieważ pigment ten łatwo kumuluje się w organizmie. Dlatego zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu słowo alarm, ponieważ ten kraj naprawdę wymaga najwyższej uwagi. I co najbardziej zadziwiające, nawet po tym skandalu wielu sprzedawców wciąż oferuje kurkumę z Bangladeszu w internecie bez jakiejkolwiek kontroli. Pakistan również pojawia się wielokrotnie w międzynarodowych raportach z bardzo podobnych powodów. Tam fałszowanie odbywa się głównie poprzez dodawanie metanil yellow, barwnika rakotwórczego, Sudan Dyes, zakazanych na terenie całej Unii Europejskiej oraz tanio produkowanej kurkuminy syntetycznej. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim badanie Uniwersytetu w Lahore prowadzone przez Rehmana analizowało kurkumę sprzedawaną jako produkt ekologiczny i wykryło różne rodzaje barwników azowych znanych z tego, że nasilają procesy zapalne, zaburzają pracę układu hormonalnego i powodują podrażnienia przewodu pokarmowego. Dla polskiego seniora, który polega na naturalnej diecie, aby kontrolować poziom cholesterolu i ciśnienie tętnicze, spożywanie tak fałszowanej kurkumy jest jak rozpalanie ognia we własnym organizmie, zupełnie nieświadomie.
Kiedy połączymy wszystkie te elementy, widzimy wyraźnie, że wybór kraju pochodzenia kurkumy nigdy nie był tak ważny jak teraz. Jeśli spojrzymy na Wietnam, znajdziemy inny rodzaj fałszowania, równie szkodliwy. Kraj ten zwiększył eksport kurkumy w ostatnich latach, ale wiele analizowanych partii zawierało domieszki syntetycznej kurkuminy pochodzenia chińskiego, a także rozdrobnione części roślin nie mające wartości leczniczej ani odżywczej. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności skonfiskował w Niemczech partię wietnamskiej kurkumy i wykrył szeroko zakrojone fałszowanie, które obniżało zawartość kurkuminy do poziomów praktycznie nieistniejących. Oznacza to, że nawet jeśli proszek wygląda na żółty i aromatyczny, korzyści przeciwzapalne praktycznie nie istnieją. Dla osoby, która chce chronić stawy, kontrolować przewlekły stan zapalny lub wzmacniać pamięć, spożywanie takiego produktu jest całkowitą stratą czasu i pieniędzy. Co gorsza, niektóre z tych dodatków mogą podrażniać żołądek i nasilać zapalenie błony śluzowej, co jest niezwykle częste w starszym wieku. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, co zobaczymy od tego momentu dalej. Docierając do Indonezji, napotykamy problem, który wielu specjalistów nazywa cichym fałszowaniem. Tam kurkuma jest często mieszana z barwnikami Sudan pierwszy, Sudan drugi i Sudan czwarty, czyli barwnikami silnie rakotwórczymi, zakazanymi na terenie całej Unii Europejskiej. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim badanie Vidjayaseputry, opublikowane w czasopiśmie Journal of Food Safety, przeanalizowało próbki sprzedawane zarówno na popularnych targach, jak i w sklepach premium i wykazało ten sam wzorzec skażenia. To ujawnia, że wygląd zewnętrzny opakowania nie mówi absolutnie nic o jakości tego, co znajduje się w środku. Oprócz barwników powszechne jest także rozciąganie produktu mąką z manioku, co drastycznie obniża ilość obecnej kurkuminy. Dla polskiego seniora, który używa kurkumy, aby złagodzić ból, chronić serce lub poprawić trawienie, produkt sfałszowany może być nie tylko nieskuteczny, ale również niebezpieczny. I to prowadzi nas do kolejnego kraju, w którym ryzyko jest równie wysokie, co nieoczekiwane. Tajlandia pojawia się często w alertach Unii Europejskiej z powodu nadmiernej ilości pestycydów i pozostałości chemicznych wykrywanych w eksportowanej kurkumie. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim europejski system R A S F F odnotował ponad dwadzieścia zgłoszeń dotyczących kurkumy pochodzącej z Tajlandii, wskazując, że poziomy pestycydów przekraczały dopuszczalne limity. Kiedy mówimy o pestycydach spożywanych dzień po dniu, tydzień po tygodniu i miesiąc po miesiącu, Mówimy o substancjach, które pobudzają przewlekły stan zapalny, wpływają na mikrobiotę jelitową i mogą nasilać problemy takie jak refluks, zapalenie błony śluzowej żołądka oraz zespół jelita drażliwego, niezwykle częste u osób starszych. Jeśli zauważyłeś dolegliwości trawienne po spożyciu kurkumy kupionej na zagranicznych stronach, być może to właśnie jej pochodzenie jest prawdziwym problemem. Dlatego zanim pójdziemy dalej, napisz w komentarzu słowo pochodzenie, aby podkreślić, że każdy szczegół ma znaczenie, kiedy chodzi o zdrowie. Turcja, mimo że jest krajem znanym z wysokiej jakości innych przypraw, również wykazuje poważne problemy, kiedy mówimy o kurkumie. Wiele partii zostało zatrzymanych na terenie Unii Europejskiej z powodu obecności tartrazyny, sztucznego żółtego barwnika związanego z alergiami, podrażnieniami żołądka i procesami zapalnymi. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim badanie Uniwersytetu w Ankarze prowadzone przez Yilmaza przeanalizowało próbki sprzedawane na lokalnych targowiskach i wykazało fałszowanie mąką kukurydzianą oraz fałszywe etykiety informujące, że produkt jest ekologiczny, mimo że nie był. To nie tylko wprowadza konsumenta w błąd, ale także naraża jego zdrowie, zwłaszcza jeśli cierpi on na wrażliwości pokarmowe lub problemy trawienne. Mimo to wiele osób nadal kupuje tanią kurkumę z Turcji przez internet, wierząc, że dokonują dobrego wyboru. Wreszcie docieramy do Turkmenistanu, kraju mało znanego, jeśli chodzi o przyprawy, ale mającego już wiele partii kurkumy odrzuconych przez Europę. Raport F A O z roku dwa tysiące dwudziestego wskazał nadmiar zanieczyszczeń, dodawanie mąki w celu zwiększenia objętości oraz całkowity brak możliwości śledzenia pochodzenia produktu. Oznacza to, że kiedy kupujesz bardzo tanią kurkumę, pochodzącą od małych eksporterów, nie masz żadnej gwarancji, że jest ona bezpieczna, czysta lub posiada właściwości lecznicze. Dla osób starszych spożywanie produktów bez pełnej identyfikowalności jest szczególnie niebezpieczne, ponieważ zwiększa ryzyko kontaktu z metalami ciężkimi, grzybami, bakteriami kałowymi oraz wieloma innymi substancjami, które mogą zaszkodzić wątrobie, żołądkowi i układowi sercowo-naczyniowemu. A co najgorsze, wiele z tych produktów trafia na rynek europejski poprzez międzynarodowe platformy sprzedażowe, co utrudnia kontrolę. Dlatego przed obejrzeniem kolejnej części tego filmu napisz w komentarzu słowo jakość, aby pokazać, że naprawdę dbasz o to, co trafia do twojego organizmu. Ostatecznie wszystko, co dziś zobaczyliśmy, przypomina nam jedną prostą, lecz niezwykle ważną prawdę. Kurkuma działa tylko wtedy, kiedy jest prawdziwa, czysta i bezpieczna. Kiedy jest właściwie wybrana, chroni stawy, wzmacnia mózg, poprawia trawienie i zmniejsza stan zapalny.
Ale kiedy jest sfałszowana, robi dokładnie odwrotnie. Zwiększa ryzyko, przeciąża organizm i odbiera zdrowie osobie, która powinna już żyć z większym spokojem. Jeśli ten film otworzył Ci oczy i pomógł Ci zrozumieć, jak się chronić, skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał, zostawić polubienie i przekazać dalej to ostrzeżenie. A żebym wiedział, że zostałeś ze mną do końca, napisz w komentarzu „prawdziwa kurkuma” i przygotuj się, bo właśnie pojawia się na Twoim ekranie kolejny film, w którym ujawniam cztery najgorsze i cztery najlepsze połączenia cynamonu dla zdrowia seniorów. To, czego się tam dowiesz, zaskoczy Cię jeszcze bardziej. Obejrzyj teraz.